Dwa stowarzyszenia, które w sumie otrzymały szesnaście i pół miliona, blisko siedemnaście milionów.
Tak. Tak. I,
To jest duża kwota i jakby ona, no nie trzeba być prokuratorem, żeby zastanowić się, dlaczego tak duże pieniądze.
ale to już tłumaczę, bo to, to nie były tylko trzy lata działalności tego Fidei Defensor, gdzie tam byli zatrudnieni prawnicy e, przez trzy lata, tak? Stała obsługa prawna, stałe wysyłanie zawiadomień do prokuratury, stała obsługa tych też tych wszystkich zawiadomień. To, to, to nie jest tak, że wysyła się tylko zawiadomienie i koniec. Sama obsługa prawna to jest olbrzymi koszt, ale drugi projekt tego stowarzyszenia to jest przeciwdziałanie przestępczości. Cel Funduszu Sprawiedliwości to było zrealizowanie niemal siedmiuset szkoleń, rzeczywistych szkoleń, na które są dziesiątki segregatorów z podpisami ludzi, uczestników, skierowanych głównie do starszych osób, mieszkańców powiatów, takich no, mniejszych miejscowości, które były prowadzone przez określone osoby, gdzie trzeba było wynająć salę, zapewnić jakiś catering, zapewnić materiały szkoleniowe tym ludziom, w których wzięło udział ponad dziesięć tysięcy osób tak stacjonarnie. To nie były fikcyjne dusze.